Tu mamy Shimano Nasci, czy Naski. Zęby dostały trochę, niestety, z jednej i z drugiej strony. To widać tutaj. Dostały od tej śruby po łbie, że tak się wyrażę. Ta śruba, która wchodzi tu w ten otwór trzymający w ślizgaczu oś szpuli. I ta oś szpuli, ona jest mocowana tylko na jedną śrubę. Ponieważ wiadomo, tu jest ten ślizgacz zamocowany w ten sposób, że nie jest symetryczny. Powinna być oś szpuli montowana tu, w tym miejscu, żeby dźwignia była symetryczna i z tej strony, i z tej strony. A tak wszystko jest przesunięte w jedną stronę, no i tu są duże przeciążenia. W związku z tym konstrukcyjnie właściwie byłoby, gdyby ta oś szpuli była montowana na dwóch. Na dwóch śrubach i głębiej jeszcze wchodziła w ten, w ten ślizgacz, żeby to tu było dobre podparcie, żeby tu się nie tworzył luz. A tak wygląda na to, że ta śruba, która tu była wkręcona, trochę tam widać na niej niby klej jakiś. Czy jest? Raczej chyba nie, nie ma kleju. Powinien być klej do gwintów dany, kleju do gwintów nie ma. No i niestety e, skutek jest taki, że e, ta przekładnia, to koło zębate przekładni dostało po zębach. No i e, testowałem, to pracuje oczywiście z ząbkowaniem i teraz zobaczymy, czy uda się znaleźć takie, takie koło. Będzie problem, podejrzewam.